Siema! Może chyba lecieć muzyczka, co? Ja nie operowałem żadnymi kwotami, bo nic nie szło na moje konto, tak? Jakby szło, to sytuacja pewnie potoczyłaby się inaczej i nic by nie było wypominane. Zgadza się, był taki jeden dzień. W momencie, kiedy były piłkarki, nahypowany najbardziej skin w szczycie Fortnite, gdzie dali 20% zamiast 5 przez 2 tygodnie, jak był luty, 2019 rok, to tak było. Miała dostać. Miała dostać. Mamy nowember. No to tu jest wiadomo, grudzień, styczeń, luty, marzec. W kwietniu powrót z 37 widzami. <clears throat> Co no, za użyczenie kilka literek, kurwa, chce sobie życie ułożyć? Ale to zaraz do tego dojdziemy. <clears throat> Nie dostała pieniędzy na operację nosa. Okej, nie ukradła nikomu pieniędzy. Okej. Gdyby nie ja, to by nie miał mieszkania, nie miał niczego. Widzowie, no nie mielibyśmy niczego ogólnie. <clears throat> Operację nosa chyba to można sobie na NFZ zrobić, czy nie? A no tak, ale jak się kurwa ZUS-u tam nie płaci i składek i podatków, no to nie można. Zapomniałem przecież. Okej, nieważne.
Po to, ze zajebalas komus hajs powiedziałaś, ze zrobisz sobie nos, bo to jest sprawa na już, a jak widać nic z tym nie zrobilas sacz.
Ale ja jeszcze nie... Halo, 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 halo. Ja nikomu hajsu nie zajebałam. Kod twórcy był mój, pieniądze były na moje konto wysyłane, bo to było moje konto Epic Games, mój był adres podany, wszystko było moje. Pieniądze za reklamę prawie 500 000 złotych dostał. O co chodzi?
Dobrze, skoro tak twierdzisz, że dostałem pół bańki, bardzo bym chciał, żebyś na live zalogowała się na PayPal i pokazała wszystkie wysłane, całą wysłaną kaskę, bo jak nie, to znowu ja to będę musiał zrobić, kurwa, zalogować się. Ja wam pokażę, bo już się dzisiaj logowałem. Wcale nie ma tam pół bańki.
Wszystko, co było, dostał. Nie rozumiem. Gdybym ja miała komuś zajebać pieniądze, to bym zajebała z całego PayPala, a nie jakieś śmieszne grosze, kurwa, z konta. Komuś bym wzięła jakieś drobne. Naprawdę. Nie jestem na tyle głupia. Więc sorry, gdybym miała komuś zajebać hajs, to bym cały zajebała z PayPala, a nie sobie jakieś <laughs> no nie wiem, no. Wzięłabym wszystkie pieniądze, znikłabym z internetu i wyjebałabym na hula gula kajmany, kurwa, gonić. No weźcie ludzie się w łeb puknijcie.
Skoro ma takie dowody, że ja dostaję pół bańki, mówi to publicznie, a Bób to udostępnia i pisze takie kurwa rzeczy, To ja chcę to zobaczyć, bo to jest kurwa ten bób, to nie, ja nie wiem. Jak ja powiem, że Donald Trump je gówno, to też tu napiszą, że no Zony mówił, że Donald Trump gówno wpierdala. No, oni na takiej bazie tworzą tutaj artykuły. Przecież to jest dom, który kupił Zony za milion. Dom nie był za milion, tylko dałem tak do tytułu, bo dobrze wiemy, że znajdujemy się na YouTubie. Trzeba zrobić delikatny clickbaicik. <clears throat> Ceny mieszkań Wrocław, metr kwadratowy. 8100. No podrożało troszkę. Kalkulator. Wspominałem na odcinku, że mam 61 metrów razy, o kurwa, nieprawidłowe. 61 razy na 800. No, tyle wyszło jakoś. Z parkingiem. A sobie wpisałem milion dla clickbaiciku, ale że... O, kumalscy skumali, że to clickbaicik. Ale widać debile. <laughs> Zaokrągliłem, no bo z wykończeniem było ponad 500, no to zaokrągliłem do miliona, nie? <laughs> Tak pani na matmie uczyła. <clears throat> Gdyby nie ja, to Zony nie miałbym niczego. Okej. Także chyba byłem jej utrzymankiem ogólnie. Streamerka swój kod straciła przez wzgląd na to, że Zony i Honi zgłaszali jej kod po zakończeniu współpracy. Jak można kurwa kod zgłaszać? Ona wyrwała bana na pizdę za to, że handlowała Mintiaksami na swoim Discordzie. Co już oni też kurwa kiedyś pisali na tej swojej platformie zasikanej. A jak wiemy, handlowanie Mintiaksami i innymi skinami jest wbrew regulaminowi, co ja oczywiście zawsze powtarzam.
Skąd ma ten dom za milion? No tak, ten dom jest z kodu, który... To jest z mojego kodu, który on używał. To jest za pieniądze z mojego kodu. Wy myślicie, z czego on się dorobił? Jak nie z kodu twórcy. Gdyby nie ja i gdyby nie moja
Nie wiem, może z tego, że zapierdalam od 2018 roku. Moja najdłuższa przerwa od streamowania to chyba były 4 dni w przeciągu ostatnich prawie 3 lat. I nawet na wakacje żadne nie pojechałem, bo sobie obrałem jakiś cel, no nie wiem, no.
uprzejmość, widzicie, dacie komuś rękę, to chcecie upierdolić całą, dacie komuś palec, to chcecie upierdolić całą rękę. Gdyby nie to, że ja pozwoliłam mu, bo w tym momencie, kiedy ja nie korzystałam kodu, kiedy ja skończyłam streamowanie, bo moja mama była w ciężkim stanie, bo moja mama później umarła i tak dalej, i mnie nie było w internecie do kwietnia, To gdyby nie ja, to on by nic z tego nie miał i by nie miał ani mieszkania, ani niczego.
Ale uczuciowo mówi o śmierci mamy.
To była czysto życzliwa moja uprzejmość, bo byliśmy naprawdę zajebiście dobrymi przyjaciółmi i wiedział, że zawsze może na mnie polegać i nawet nie musiał prosić, bo jak jemu kod zbanowali, to ja mu powiedziałam, dobra, słuchaj Maciek, no wiesz jaka jest u mnie sytuacja, mogę ci pomóc. I co? I co? I tak się odwdzięcza za domek, który sobie kupił.
Jak do mnie w pierwszy dzień już z 10 ofert miałem, żeby se korzystać z jakichś innych.
Tyle hajsu z kodu Fortnite w jeden dzień, w jeden dzień, w jeden dzień. To były chyba walentynki, <laughs> było 13 koła dolarów. W jeden dzień. W jeden dzień. Tylko jeden dzień był zarobek 13 koła dolarów. Więc nie mówcie mi, że z kodu twórcy nie da się zarobić. Bo znając życie, ile mogli ludzie pozarabiać tam, no to no. Ja podejrzewam, ile Evron mógł zarobić na kodzie i ile inni mogli zarobić na kodzie. Bo na moim kodzie twórcy było tylko wtedy 90 tysięcy wspierających.
Tylko 90 tysięcy, kurwa. <laughs> Tylko 90 tysięcy. Ja pierdolę, przecież to jest taka chora liczba, ona mówi tylko. No bo już się pojebało w głowie od tych liczb. Nie było nigdy tyle. Z tego, co tam mi pokazywała, 68 koła.
Zony, kocham cię, ty kurwo jebana pi...
To był szczyt. Też mam to gdzieś tam udokumentowane. Medieval. Dziękuję bardzo za subskrypcję.
A pomyślcie, taki Evron, czy Izak, czy nie Izak, czy ktokolwiek w tym momencie, kiedy to był luty 2019.
Jak ona cały czas coś tam gada, że ma dowody, no to wejdź na PayPala, pokaż wszystko. Wtedy cię przeproszę i zamkniemy sprawę. Nawet ci kurwa odszkodowanie wypłacę. Jak ty masz te dowody na mnie. A nie kitranie gdzieś kaski tam po bokach. Zatajanie wszystkiego. Dobrze wiemy o tym, Klaudia. Dobrze wiemy, że lecisz w chuja. A teraz idziemy grać w Fortnite. A! I jeśli tego nie zrobi na live'ie, to ja jako uczciwy człowiek pokażę wam wszystkie wpłaty od niej z maila, jakie dostałem i znowu wam udowodnię, że nie jest prawdomówna. Kurwa, GTA włączyłem przypadkowo. Aha, czekaj, bo coś jeszcze było z Discordem. Czekajcie, bo ona pokazywała, że Discord, że to nie jest jej, że my nigdy nie pisaliśmy na Discordzie. Jeszcze jedną rzecz muszę pokazać. Ona coś tam gada, a wcześniej tutaj było jeszcze w naszej rozmowie 15 maja, już w ten piątek będzie coś tam startował turniej zwycięzców, pula nagród to aż 1500 zł, tutaj oczywiście zapowiedzi streamów i tak dalej. Klaudia Kingston, oczywiście i Twitch tutaj podany, ale to nie jest ona, ja sobie to z pizdy wyjąłem tego screena, znaczy to co wam teraz pokazuję na live. Czekaj, mogę wrzucić do ciebie na grupkę info o tym turnieju?
Pewnie, że możesz! Pewnie, że możesz, bo jak coś trzeba, to trzeba gadać. Ale oczywiście chwilkę później, a to nawet był ten sam miesiąc, ty. Ja tu napisałem tak, tak, a potem w jakich godzinach jesteś taką, żebym mógł tak cię dorwać na chwilkę, żeby pogadać na Discord. To był ten sam dzień? Ja pierdolę, myślałem, że to był inny miesiąc. Mój z psem po operacji mam psa. Aha, co się stało? No dobra. No to żeby się pofatygować, taką długą wiadomość wysyłać, udostępniać się na grupę, a na chwilkę tylko się zapytać, gdzie jest kaska? <laughs> To nie ma czasu. No dobrze. Konto nie jest jej, także żeby tu udowodnić, Wielka Bitwa Streamerów 2. Sprawnie inaczej, to jest Discord DMG. Wielka Bitwa Streamerów 2, czyli oczywiście Discord, na który są zaproszeni tylko zweryfikowane osoby na bitwę, tak? No i tyle, no. Mam pokazywać. Może sobie nowe konto założyła i tam faktycznie nie mamy żadnych rozmów razem, ale tutaj jak widać jest czarno na białym pokazane wszystko. Także nie pogrążaj się bardziej i nie gadaj głupot, że jakieś pół bani jest. Zaprzestań tych kurwa oszustw. Jeśli ktoś jej dzisiaj przedłuży streama, no to naprawdę jest debilem. Bo ona się już nachapała.
Nie siedzę na Haiti, o, nie siedzę w London City, no bo COVID rozpierdolił świat. Siedzę w domu, gram w gry, robię streamy, piszę GG. Na Walkmanie znowu leci młody Genie, Young E.G.